Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Sędzia, sędzia, sędzia gotowi. Fight!
Odrzuć, zepchaj łeb, zepchaj łeb, o właśnie. Oliwier, wstań, wstań, nie zostawaj, nie zostawaj. Oba, i teraz powoli.
Tak, już stabilizuj.
Oliwier, Oliwier, nie, prawa ręka w dziurę do środka już szukaj.
Stabilizujemy.
Wysuwaj, ty musisz się odepchać, właśnie.
Kontroluj rękę. Podbieraj rękę. Ciasna, ciasne biodra.
Odepchaj się od głowy, głowa jest za wysoko ciągle.
Cross face, cross face.
Teraz idziemy na kolana. Oliwier, dwie łapy, Oliwier, do siebie, do siebie, dwie ręce w dół i na...
Przed głowę ręka. Korzeń, prawa przed głowę. Tak, dobijaj.
Wysuwaj dupę, bo ty jesteś za płasko, musisz wysunąć dupę.
Siedź, siedź tam na biodrach i na głowie.
I teraz na kolana powoli, bierz jego rękę, nie daj się wpiąć za plecy.
Plecy mamy. Tak, mamy swoje. Tak, teraz tak.
Oliwier, i do siaty, bardzo ładnie.
Trzymaj, trzymaj.
I teraz dupa, szukaj dupą siatki.
Tak. Dobij głowa na brodę, głowa na brodę.
Oliwier, na, na boki do góry, na boki do góry. Spychaj łeb i wstajesz, okej?
Korzeń, ręka tam jest, ręka tam.
Nie daj sobie gripa tam złapać, nie daj sobie złapać chwytu, bo będzie ciężko to odbudować.
Tak. Dobra, i tak, S K tam.
Oliwier, wstań i dupa do ściany.
Super, trzymaję, trzymaję. Wsadzaj korzeń, trzymaję.
Prawa noga do góry, musisz podnieść się na prawej, dokładnie tak. I teraz wysuń dupę, haki, hakiem to nie, bardzo jeszcze raz.
I znowu górę mamy. Ciężkie biodra. I rozpłacz, korzeń, rozpłacz, rozpłacz, rozpłacz.
Oliwier, teraz zabierz ręce już pod niego, pod karki i to samo, wysuwaj się.
Łap, łap rękę, tak. I do siaty, korzeń, do siaty i głowa na środek.
Jeszcze raz, jeszcze raz, idziemy na tę kontrę.
Trzymaj, tak, ręka.
Bo trzeba to już podnieść tam.
Ręce, korzeń. Idzie, idzie, ręki. Jego ręki, która opiera na ziemi. Tak, złap nadgarstek, podaj sobie do kajdana.
Oliwier, lewa ręka trzyma i wstajesz, okej?
Tak, nadgarstek, złap rękę za nadgarstek.
Lewa trzyma, nie prawa, lewa trzyma, tak?
Tak, korzeń.
I teraz, Oliwier, dalej możesz wstać, okej?
Super. I teraz tak, stabilizujemy, wyciągniemy rękę.
Dalej możesz wstać, a jak nie, to walisz się przewrotem.
Jak możesz drugiej. Super, korzeń, jest to. Bardzo ładnie.
I teraz, Oliwier, wysuń się i przewrotem.
Siedź na tym, siedź na tym. O to chodzi, bardzo dobrze.
Wysuń się, dupa w siatę, dupa w siatę, dupa w siatę. Właśnie, o to mi chodziło, bardzo ładnie.
Nic się nie dzieje, wstajemy.
Dokładnie i teraz powoli. Oliwier, podnieś to sobie i bijemy go, podnieś go i bijemy.
Korzeń, będziemy wstawać, nic się nie dzieje. Wysuń się ładnie, możesz go wykopać.
Podnieś, tak? Dwa, trzy ciosy na brzuch i wstajesz. Oliwier, dwa, trzy ciosy, on chce zapaśniczo to rozegrać.
Brameczka, szuflada, korzeń, szuflada, wysuwamy.
Dwa, trzy ciosy na dół i boksujemy z chłopem.
Dobra, i będziemy wstawać.
Dwa, trzy ciosy, bij sobie dołu, spokojnie.
Korzeń, szukamy wstania.
On tutaj to jiu-jitsu nie trybi, to zapasy grają, Oliwier.
Szukamy wstania, korzeń.
Bijemy spokojnie. Próbujemy przechodzić gardę, jak będzie kocioł, to tu skasujemy górę. Właśnie, właśnie, góra, góra! Oliwier, nie pchaj się tam! Zepnij dwie łapy razem i wyciągnij to. Bij, bij! Oliwier, bij, bo musimy skraść ciosy, tak.
Korzeń, na końcóweczkę chcemy być z góry.
Oliwier, nie wpadaj biodrami, on będzie dołkował.
I szukamy, ruszaj się, korzeń, ruszaj się!
To samo co wcześniej, tak!
I
To samo, To samo! Oliwier, odejdź od niego, całkiem odejdź! Facet! Nie, nie, zepchaj łeb! Wstań, wstań, wstań! Odepchaj łeb, odepchaj łeb, odepchaj łeb! Odepchaj łeb i dupa do mnie, dupa do mnie, dupa do mnie! Idziemy, prawa noga tutaj. Zabieraj, zabieraj sobie prawą nogę do siaty.
Tak, Stopa na łydę, stopa na łydę, stopa na łydę.
Powoli. Oliwier, do siaty idź i znowu, znowu rolką. Od, musisz wstać.
Super.
I idziemy znowu rolką.
Szukamy rzutu, jak się będzie prostował.
Powoli.
Minuta,
Oliwier, idź, odchodź, odchodź i wtedy, odchodź i wtedy, tak.
Tak.
I teraz z dystansu i wstań. I teraz jeszcze raz.
Super, I siedzimy.
Idziesz, trzymaj tą łapę, lewa ręka tu trzyma.
Nie może ręki, nie dajemy ręki do wstania.
I teraz wstajemy, i teraz wstajemy. Trzymaj tą łapę, trzymaj tą łapę, bardzo ładnie. I teraz Oliwier, trzymaj tą lewą rękę i wstajesz. Tu się nie czaj, zajdź go prawą nogą. Za... Oliwier, prawa noga go zachodzi. Wyciągnij prawą nogę, Oliwier.
Tak, siedź tam.
Oliwier, wstań i znów przewrotem, bo tu będzie ciężko to odbudować.
Tak.
Fizycznie, do góry, tak? Zepchaj łapę, wstań.
Złóż rękę, złóż mu rękę, złóż mu rękę.
Wstań fizycznie i roluj to, roluj to, roluj to. Roluj. Teraz szuflada, wjeżdża facet i masz to.
Korzeń,
Szufladą, Oliwier, nie w tą stronę.
trzydzieści sekund, pięknie.
Wstań, wstań, Oliwier.
Wstawaj, Oliwier. Złóż rękę, złóż rękę.
Do haka, Bartek, wstań!
Ciasno, ciasno.
Oliwier, musisz szybciej zabierać dupę spod niego. Jeszcze raz do haka i gira.
Ciężko, Korzeń, ciężko, ciężko biodra.
Jeszcze raz do haka. Jeszcze raz. Oliwier, zepchaj tą panię sobie na bok.
Super, Korzeń, pięknie, mamy to.
Tak? I teraz i szukaj nadgarstka do wstawania.
Pełne skupienie, dziesięć sekund.
Lewa ręka przekątna nadgarstek, odepnij biodro i idziemy sobie.
I teraz czujnie bardzo.
Wstań, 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 wstań. Sweepnij teraz na, na motylu to i wstajemy.
Korzeń, wstań do stójki, zerwij całą.
Nie ma nawet.